Rozdział dziewiętnasty. Ćwiczenia dobrego zakonnika. Życie dobrego zakonnika powinno się odznaczać wszystkimi cnotami tak, by był takim wewnątrz, jakim wydaje się ludziom z zewnątrz. I nie bez przyczyny od wewnątrz powinien być bardziej takim, niż jest postrzegany z zewnątrz, bo patrzy na nas Bóg, którego jak najbardziej powinniśmy czcić, gdziekolwiek byśmy byli, i jak aniołowie czyści chodzić przed Jego obliczem. Codziennie powinniśmy odnawiać nasze postanowienie i pobudzać się do gorliwości, jakbyśmy się dziś dopiero nawrócili, i mówić: wspomóż mnie, Panie Boże, w dobrym postanowieniu i świętej służbie Twojej. Daj mi teraz, dziś, doskonale zacząć, bo niczym jest to, czego dotychczas dokonałem. Przebieg naszego duchowego postępu zależy od postanowienia. Ten, kto chce postąpić w życiu duchowym, musi odznaczać się wielką pilnością. Bo jeśli temu, kto mocno sobie postanawia, często się nie udaje, to cóż powiedzieć o tym, kto albo rzadko, albo nie z takim zdecydowaniem coś postanawia. Odstępowanie od naszego postanowienia dokonuje się różnymi sposobami. Nawet lekkie opuszczenie ćwiczeń duchowych prawie nigdy nie pozostaje bez jakiejś szkody. Sprawiedliwi opierają swoje postanowienia raczej na łasce Bożej niż na własnej mądrości. Do czegokolwiek się zabierają, w Bogu zawsze pokładają nadzieję. Bo człowiek sobie postanawia, a Bóg, którego drogi nie są drogami ludzkimi, rozporządza. Jeśli z pobożności albo zamierzonego pożytku dla braci opuszcza się czasem zwykłe ćwiczenie duchowe, później bez trudu da się je odrobić. Jeśli zaś z zaniedbania lub niechęci łatwo się je opuszcza, niemała to wina i doświadczymy szkodliwych tego skutków. Nawet gdy się najbardziej będziemy starać, to i wtedy zaznaczą się lekkie braki we wszystkim.
Zawsze jednak należy postanowić coś pewnego i to szczególnie przeciwko temu, co bardziej nam przeszkadza. Trzeba zbadać i uporządkować zarówno sprawy zewnętrzne, jak i wewnętrzne, bo jedne i drugie przyczyniają się do postępu wewnętrznego. Jeśli nie stać cię na ciągłe skupianie ducha, to rób to przynajmniej czasem, a co najmniej raz dziennie, mianowicie rano lub wieczorem. Rano postanawiaj sobie, a wieczorem roztrząsaj swoje postępowanie, jakim byłeś w słowach, uczynkach i myślach, bo tym być może częściej obrażałeś Boga i bliźniego. Uzbrój się jak wojownik przeciwko diabelskim niegodziwościom. Pohamuj obżarstwo, a łatwiej opanujesz wszelkie skłonności cielesne. Nigdy nie bądź całkiem bez zajęcia, lecz albo czytaj, albo pisz, albo módl się, albo rozważaj, albo zajmuj się jakąś pracą dla dobra wspólnego. Prace fizyczne trzeba jednak wykonywać roztropnie. Nie wszyscy też powinni je podejmować w równym stopniu. Z pracami, które nie mają charakteru wspólnotowego, nie należy się obnosić na zewnątrz. Bezpieczniej bowiem da się je wykonywać prywatnie, bez rozgłosu. Powinieneś się jednak strzec, byś się nie lenił w wykonywaniu zajęć wspólnotowych, a skłaniał się do wyjątkowych. Po całkowitym i wiernym spełnieniu tego, co powinieneś i tego, co ci nałożono, jeśli pozostało ci czasu, możesz nim zadysponować podług pragnienia swojej pobożności. Nie wszyscy mogą wykonywać jedno ćwiczenie, lecz inne temu, a inne tamtemu bardziej służy. Także ze względu na czas różne ćwiczenia są bardziej stosowne, inne w święta, a inne w dni powszednie. Innych potrzebujemy w czasie pokus, a innych w czasie spokoju i odpoczynku. O innych dobrze jest myśleć, gdy się smucimy, a o innych, gdy się w Panu cieszymy. W związku z ważniejszymi świętami trzeba powtórzyć dobre ćwiczenia i goręcej błagać świętych o pomoc.
Co święto powinniśmy stawiać sobie przed oczy, jakbyśmy teraz mieli z tego świata wywędrować i przybyć na wieczne święto. Przeto powinniśmy z większą starannością przygotowywać się w czasach więcej poświęconych nabożeństwu i pobożniej żyć, ściślej przestrzegać wszelkich reguł, jakbyśmy mieli już wkrótce otrzymać nagrodę za nasz trud. A gdyby ta nagroda została odłożona, wierzmy, że jesteśmy jeszcze za mało dobrze przygotowani i jeszcze niegodni takiej chwały, która się nam w określonym czasie objawi, i starajmy się lepiej przygotować do odejścia. Ewangelista Łukasz powiada: błogosławiony sługa, którego Pan, gdy przybędzie, zastanie czuwającym. Zaprawdę, mówię wam, ustanowi go ponad wszystkimi swoimi dobrami.